Pozwalam ciszy rozgościć się wokół mnie. Pozwalam dźwiękom wniknąć w moje ciało. Pozwalam na masaż muzyką. Muzyka uwalnia ze mnie wszystkie blokady. Muzyka czyni mnie wolnego od stresu, czyni mnie zrelaksowanego. Czuję się tak lekko. Czuję się tak dobrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wszystko uwalniam. Wdech, uwalniam się. Wdech, jestem wolny, swobodny i lekki. Czuję, jak piękna moja świadomość promieniuje swoim światłem w mojej głowie. Coraz niżej ją opuszczam, wędruję coraz niżej, aż do mojego serduszka, aż do mojego serca. Moja świadomość wnika w moje serce. Jest tu miło i bardzo dobrze. Moje serce pracuje dla mnie, dla mojego szczęścia, zdrowia i dla mojej radości. Moje serce jest radosne. Pozwalam miłości, żeby rozpłynęła się po całym moim ciele i napełniła mnie piękną energią, aby stopiła blokady, usunęła toksyny, usunęła wszystko, co jest dla mnie szkodliwe, a miejsca, które wymagają zauważenia i otoczenia miłością, zostały wysycone tym uczuciem i uzdrowiły się.
Widzę, jak się regeneruję i uzdrawiam. Radość brzmi w moim ciele, a miłość moja wypływa daleko poza moje ciało. Moje serce pozdrawia serce wszechświata. Moje serce pozdrawia serca wasze, twoje, tych osób, które ze mną łączą się w medytacji. Nasza wspólna miłość, tak wielka, radosna i twórcza, ma siłę dokonać cudu, ma siłę zmienić świat na lepsze. Posyłam moją miłość całemu światu. Nasza miłość otoczyła cały świat i wnika w całą naszą ziemię, we wszystkich ludzi, we wszystkie istoty i świat nieożywiony i ożywiony. Czyni cuda najlepsze z możliwych. Widzę szczęśliwych ludzi i cały świat promienieje szczęściem. Miło jest mi się połączyć z sercami innych osób. Dziękuję za to, że mogę z Wami być. Posyłam teraz moją miłość do pewnej osoby, do tej osoby, aby ją wesprzeć z intencją uzdrowienia i uwolnienia od choroby i innych niekorzystnych czynników, w zależności od potrzeb, aby jej życie biegło najlepszym dla niej i dla świata torem. Widzę, jak miłość moja spleciona w strumień z miłością waszych serc przenika całą osobę, którą wspieramy, i otacza ją pięknym, cudownym światłem o wielkiej, uzdrawiającej mocy. I widzę, jak następuje proces uzdrawiania. Błyszczące światło wypełnia jej ciało, jej otoczenie, tak, że zachodzą piękne zmiany. Osoba ta uwolniła się od toksycznych relacji, toksycznych emocji i zalegających uczuć. Widzę, jak balast bolesnych zdarzeń opuścił ją. Opuściły jej ciało trudne wspomnienia, a urazy i krzywdy zostały darowane i wybaczone. Widzę, jak opuszcza ją stres, lęk, obawy i strach. Widzę, jak jej ciało oczyszcza się z negatywnych myśli i ich skutków, odrzuca nałogi. Stało się to wszystko w najlepszym dla tej osoby stopniu. Widzę, jak topnieją blokady w jej ciele, a energia krąży harmonijnie. Wszystko układa się tak, jak powinno. Wszystko jest tak, jak najlepiej dla tej osoby może być. Choroba opuszcza ciało, boleści opuszczają to ciało, bo cały proces zrozumienia, jaką funkcję pełniły choroby, dolegliwości, został już dopełniony. Wypływa strumieniem i przekształca się to, co było niekorzystne, w pozytywną energię. A teraz widzę, jak nasza miłość wypełnia pustkę po ustępujących dolegliwościach i przemienia świat wewnętrzny i zewnętrzny tej osoby.
Każda komórka jej ciała regeneruje się i odnawia i oczyszcza. Ma wszystko, czego jej potrzeba, aby harmonijnie pracować. Sposób dla tej osoby najlepszy. Całe ciało pracuje najlepiej jak może. Całe ciało jest pełne energii, witalności, harmonii i spokoju. Dziękuję za to, że nastąpił proces uzdrawiania i uwolnienia. Dziękuję, bo widzę, że ta osoba jest szczęśliwa i radosna. Widzę ją w cudownym nastroju, pełną wigoru, pewną siebie, bezpieczną. Widzę, jak realizuje swoje plany, marzenia, swoje hobby. Dziękuję za to wszystko. Dziękuję, że ma obfitość materialną i duchową, a wszystko dzieje się w sposób najbardziej dla tej osoby korzystny. To wspaniałe, że może doświadczać pięknych uczuć, że może się rozwijać i że rozwija się zawodowo, osobiście, korzysta z życia i zaspokaja swoje potrzeby w optymalnym stopniu, a jej życie jest optymalne. Dziękuję za to, że mogę ją widzieć zdrową, szczęśliwą i zadowoloną. Dziękuję za to, że wypełnia ją spokój i miłość. Dziękuję za uzdrowienie, dziękuję za uwolnienie, dziękuję, że jej życie płynie najlepszym z możliwych dla niej torów, dla niej i dla świata. Kolejna osoba.
Posyłam teraz moją miłość do pewnej osoby, do tej osoby, aby ją wesprzeć z intencją uzdrowienia i uwolnienia od choroby i innych niekorzystnych czynników, w zależności od potrzeb, aby jej życie biegło najlepszym dla niej i dla świata torem. Widzę, jak miłość moja spleciona w strumień z miłością waszych serc przenika całą osobę, którą wspieramy, i otacza ją pięknym, cudownym światłem o wielkiej, uzdrawiającej mocy. I widzę, jak następuje proces uzdrawiania. Błyszczące światło wypełnia jej ciało, jej otoczenie, tak, że zachodzą piękne zmiany. Osoba ta uwolniła się od toksycznych relacji, toksycznych emocji i zalegających uczuć. Widzę, jak balast bolesnych zdarzeń opuścił ją, opuściły jej ciało trudne wspomnienia, a urazy i krzywdy zostały darowane i wybaczone. Widzę, jak opuszcza ją stres, lęk, obawy i strach. Widzę, jak jej ciało oczyszcza się z negatywnych myśli i ich skutków, odrzuca nałogi. Stało się to wszystko w najlepszym dla tej osoby stopniu. Widzę, jak topnieją blokady w jej ciele, a energia krąży harmonijnie. Wszystko układa się tak, jak powinno. Wszystko jest tak, jak najlepiej dla tej osoby może być.
Choroba opuszcza ciało, boleści opuszczają to ciało, bo cały proces zrozumienia, jaką funkcję pełniły choroby, dolegliwości, został już dopełniony. Wypływa strumieniem i przekształca się to, co było niekorzystne, w pozytywną energię. A teraz widzę, jak nasza miłość wypełnia pustkę po ustępujących dolegliwościach i przemienia świat wewnętrzny i zewnętrzny tej osoby. Każda komórka jej ciała regeneruje się i odnawia i oczyszcza. Ma wszystko, czego jej potrzeba, aby harmonijnie pracować. Sposób dla tej osoby najlepszy. Całe ciało pracuje najlepiej jak może. Całe ciało jest pełne energii, witalności, harmonii i spokoju. Dziękuję za to, że nastąpił proces uzdrawiania i uwolnienia. Dziękuję, bo widzę, że ta osoba jest szczęśliwa i radosna. Widzę ją w cudownym nastroju, pełną wigoru, pewną siebie, bezpieczną. Widzę, jak realizuje swoje plany, marzenia, swoje hobby. Dziękuję za to wszystko. Dziękuję, że ma obfitość materialną i duchową, a wszystko dzieje się w sposób najbardziej dla tej osoby korzystny. To wspaniałe, że może doświadczać pięknych uczuć, że może się rozwijać i że rozwija się zawodowo, osobiście, korzysta z życia i zaspokaja swoje potrzeby w optymalnym stopniu, a jej życie jest optymalne. Dziękuję za to, że mogę ją widzieć zdrową, szczęśliwą i zadowoloną. Dziękuję.
Za to, że wypełnia ją spokój i miłość. Dziękuję za uzdrowienie, dziękuję za uwolnienie, dziękuję, że jej życie płynie najlepszym z możliwych dla niej torów, dla niej i dla świata. Pozwalam, aby cisza płynąca w dźwiękach muzyki wypełniła moje ciało. Wdech i wydech. Spojrzę teraz na siebie. Jestem na pięknej zielonej łące pełnej kwiatów. Łąka szumi i harmonijnie oczyszcza moje ciało ze wszystkiego, co nie powinno wokół niego ani w nim być. Pozwalam łące wyczyścić złe emocje, złe myśli. Pozwalam, aby jej energia doładowała moje czakry. Biorę czerwień maków dla czakry podstawy i przemieszczam ją wyżej. W kolorze pomarańczowym doładowuje ona moją czakrę drugą i wyżej, jako żółty, piękny, nasycony kolor wędruje do czakry splotu słonecznego i już jako zielona barwa sięga mojego serca. A teraz widzę, jak piękny błękit wypełnia czakrę gardła i powoli przemieszcza się wyżej w okolice czoła. Czakra trzeciego oka kolorem indygo jest doładowana, a fala barwy przemieszcza się do czakry korony i fioletem Doładowuje jej energię. Moja energia jest zharmonizowana i płynie bardzo harmonijnie w moim ciele. Jest jej tyle, ile potrzeba. Dziękuję za uzdrawiającą moc energii. Ziemia daje mi energię poprzez łąkę. Dziękuję Ziemi. Dziękuję za to, że mogę być tu, na tej łące z innymi, że mogę czerpać przyjemność z bycia razem. Dziękuję Wam za to. Jestem wdzięczny za Waszą dobroć, miłość, której doświadczam. Dziękuję. Dziękuję za to, że osoba, którą wspierałem, wspieram, jest zdrowa, uzdrawia się. Dziękuję i posyłam całemu światu moją miłość. Posyłamy całemu światu naszą miłość. Na szczęście dla wszystkich istot i całego życia, całego wszechświata. Niech się stanie. Stało się. Dziękuję.